Witam. Tak wygląda rysunek ścian, które muszę wykonać na poddaszu. Na czarno oznaczona jest ściana, która została wykonana z silki, natomiast ściany oznaczone kolorem czerwonym będą w zabudowie G K, czyli gipsowo-kartonowej. Jest to lekka konstrukcja, która dodatkowo nie obciąża stropu. Takie zalecenie miałem w projekcie budowlanym, więc trzymam się tego. Zapraszam na film.
Witam wszystkich w kolejnym dniu pracy. E, jak już widzicie, mam płytę P I R przykręconą do sufitu, do płyt O S B dwudziestych dwójek, także cały sufit mam już zamknięty i z tymi wszystkimi skosami robi mi się tutaj jednolita powierzchnia izolacyjna. Tutaj na środku mam zrobiony na ten stryszek, który, którym będę prowadził rekuperację, wyłaz. Tylko i wyłącznie z tego względu zostawiłem ten wyłaz, żeby mieć, mieć, mieć możliwość wejścia tam, zrobienia elektryki, która będzie wypuszczona, oświetlenia, które będzie wypuszczone na pomieszczenia, plus rekuperacji. No jak już widzicie, poza tym, że udało mi się zrobić izolację termiczną, rozpocząłem stawianie ścianek działowych, ścianki działowe. Zobaczcie, robię na profilach. Plan jest taki, że w pierwszej kolejności na te profile, które, które zamoc-, zamocowałem, pójdzie płyta O S B, e, dwunastka i do tego dokręcę jeszcze regips. Summa summarum będzie to taka dość mocna ścianka, na której będę mógł powiesić na przykład telewizor. Zobaczcie, e, może tak, najpierw pokażę Wam, jak, jak wygląda ta zabudowa, którą robię. Tu widzicie, mam już wykorzystane, e, płyty O S B, które pozostały mi z szalunków. Jak robiłem wieńce, jak robiłem wieńce nadproże. No i wykorzystałem tutaj do wykonania tej ścianki, e, słupy drewniane, które były z więźby dachowej. Tu w tym miejscu robi mi się taka fajna skrzynka, zabudowa. Będę chciał dać, e, skrzynkę rozdzielaczową do, e, ogrzewania podłogowego na piętrze. Także tu przy kominie mam, e, zrobione styropianem taki, taki przepust. Ten styropian, styropian później usunę i stąd be-, bezpośrednio poprowadzę do podłogówki przewody. Oczywiście tą ściankę tutaj z tej strony jeszcze zabuduję, e, zabuduję regipsem, e, przepraszam, O S B, który mi zostało. Mam jeszcze trochę tych płyt O S B, e, z rozbiórki. Warto to wykorzystać.
Tutaj na tą stronę, jak już mam nabite, nabitą płytę, przykręconą płytę, to dam na to regips i później postaram się to wszystko ładnie poobrabiać, żeby te ścianki ze sobą się zazębiały. Także zasada taka, że to, co macie na budowę, na budowie, to, co wykorzystywaliście, ważne jest, żeby zachować sobie do końca budowy, bo mówię, może się przydać. Mówię, tutaj różnicy mi to nie robi, to nie jest akurat mokre to, co widzicie, to jest po prostu brudne od betonu. Także tego i tak nie będzie widać pod, pod spodem, więc można spokojnie taką płytę wykorzystać jeszcze raz. No i tak zobaczcie, tutaj powstał mi korytarzyk. Tu widać, tu będzie wejście, tu są drzwi, tu będą drzwi do pokoju, który się znajduje na poddaszu, taki największy pokoik. Ta ścianka, która tu jest, to jest ścianka rozdzielająca, yy, rozdzielająca łazienkę od pokoju. No i zobaczcie, że fajnie tutaj w projekcie udało się przy samym kominie yy, poprowadzić ściankę i ta ścianka jest na całej długości przez cały, przez cały budynek, także do końca prowadzi. Także jedna długa ścianka. Tu mam ościeżnicę do łazienki. No i łazienkę od, e, od pokoju, w którym będzie rekuperacja, w którym zamierzam zrobić garderobę. Też jest ścianka tu przy skosach. No, chyba widać. Tu wejście do, wejście do pokoju e, z rekuperacją. No i wejście do pokoju tego, który jest tu, gdzie stoi wełna. A zobaczcie, tak to wygląda od tej strony. No, rekuperację mam już tutaj. Takie próbę montażową zrobiłem sobie na styropianie, to ustawiłem. Muszę pomierzyć wszystkie odległości, czy to będzie pasowało. No najważniejsze jest to, że mam tutaj odpływ już zrobiony na gotowo. No i tak bardzo, za bardzo nie mam możliwości manewru, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Rekuperacją będę martwił się od jutra. Bo ścianki działowe już mam postawione, to znaczy szkielet ścianek działowych, o to mi chodziło. Teraz można się zająć już rozprowadzaniem rekuperacji. O, tutaj kolejna ścianka zamykająca klatkę schodową. Dobrze. Jakie wykorzystywałem profile do zrobienia tych ścianek? Pierwszy profil, który jest, to jest profil U, tak zwany profil U W. On idzie jako, jako ten profil obrysowy, tak? Czyli idzie na posadzkę i idzie też na sufit. Przykręcałem go do, do beleczek. Drugi profil to jest profil ten, który idzie na pion.
To jest ten profil C W. No i te, tutaj później skręca się to wszystko pchełkami, ustawia się odpowiednie odległości na wymiar, e, albo płyty O S B, albo na płyty regipsowej. No i tak powstają ściany, czyli skręcane tutaj, skręcane przy suficie. Oczywiście mm, przy ziemi, znaczy na ziemi, jak ten profil stoi, trzeba jeszcze dać taką izolację, taką taśmę wygłuszającą. No i wszędzie tutaj, gdzie robiłem, to taką taśmę dałem. To jest taśma systemowa. Zobaczcie, tutaj kawałek mam takiej taśmy, tak ona wygląda. Odkleja się papier, nakleja się na spód i się przykręca. No i tu mam jeszcze profil ościeżnicowy. No z tego się robi ościeżnicę do, do drzwi. No jak widzicie, górą U W, tutaj jest C W, te wszystkie pionowe to są C W. No i jeszcze jeden C W startowy jest przykręcony do ściany. Oczywiście też tutaj jest zamontowana ta taśma wygłuszeniowa. Taśma, ta, która ma za, za, za zadanie yy, ograniczyć gdzieś tam dzwonienie tych profili. No i tak, tak parę dni <laughs> kolejnej pracy, zobaczcie. Ja tu nawet nie sprzątałem, jest mnóstwo gratów, mnóstwo rzeczy, które gdzieś tutaj się walają, ale nie jest to robiony film pod publiczkę, tylko po to, żeby pokazać wam, jak to też wygląda w, w trakcie pracy, ile tego bałaganu tu jest. Myślę, że jak na pierwszy raz całkiem nieźle to wyszło. Tutaj przyjechał mój kolega serdeczny, który, który zajmuje się wykonywaniem właśnie zabu-, zabudowy z płyt G K. Zrobił mi instruktaż, jak to się montuje, także mogę powiedzieć, że już po, po tych, tych paru dniach tutaj, w sumie dwa dni z tym walczyłem. Mogę powiedzieć, że już jestem w jakimś tam stopniu ekspertem, nie? No bo jakąś, jakąś tam pra-, praktykę mam. No a ta, ta taśma wygłuszeniowa jest taki, na takiej rolce jest tego dość dużo, po trzydzieści metrów rolka. No, trochę jeszcze profili mi zostało, także fajnie jak ewentualnie można się dogadać z firmą, która wam to sprzedaje, wziąć to na wuzetkę, żeby później jeszcze ten materiał, który pozostaje, żeby rozliczyć.
No, zobaczcie, jak tutaj jest mocowane. Profil jest przykręcany kołkiem rozporowym do, do posadzki. Tutaj jest złapane na pchełkę. Widać, jest taka pchełka specjalna, taki wkręt do profili. No i na górze też jest przyłapane na pchełkę. Trzeba pamiętać też, żeby ten profil C W nie był na styk, jak to się mówi, żeby miał tam około centymetra, centymetra luzu przy, przy górze, że w miarę jakby gdzieś tam kiedyś doszło do jakiejś, no nie mam, nie wiem, no, pracy stropu czy pracy sufitu, żeby po prostu te profile się nie powyginały. Także tutaj musi być zachowany taki luz. Co jeszcze mógłbym Wam tutaj powiedzieć do, do tej roboty, którą wykonałem? No, fajnie mi, fajnie mi się poukładały te wszystkie belki, które są, które trzymają sufit. Tak mi się fajnie poukładały, że mogłem sobie spokojnie powiercić. Właśnie tu widać, o, wkręt jest, przymocować, e, przymocować te profile i, i to naprawdę, naprawdę fajnie wychodzi. Okej. No i tu jeszcze <laughs> muszę jeszcze popatrzcie, jak ten laser, który kupiłem, niwelator i laser. No mega mi się przydaje cały czas to urządzenie. No teraz, żeby, żeby wyznaczyć sobie e, piony, czy wyznaczyć, wytrasować e, przebieg ścian, to powiem Wam, bez, bez tego urządzenia tak naprawdę no ciężko by było cokolwiek zrobić. Także tu po, pomaga mega. Także ten laser, który był dla mnie w trakcie, na początku budowy, który był dla mnie niwelatorem, tak? Bo do niego jest detektor, no teraz posłużył mi jako traser do, do wykonania i oznaczenia ścian, także jak do tej pory cały czas to urządzenie pracuje na siebie.